Dzień dobry, jest niedziela, 24 stycznia 2021. Jesteśmy w Corralejo w hotelu. Już wczoraj zasnęłam, nie dałam rady nagrać żadnego podsumowania dnia, ale szybko powiem, co się wczoraj wydarzyło. Podjechaliśmy, zanim poszliśmy zjeść, podjechaliśmy na prom, sprawdzić sobie godziny odjazdów, bo my dzisiaj mamy niedzielę, więc tam mogą być trochę inne te godziny odjazdów promów. Więc podjechaliśmy na prom, to była chyba godzina koło 17, 18. No i okazało się, że prom, na który mieliśmy bilet powrotny już od razu wykupiony, miał za półtorej godziny, o bodajże 19 chyba 30, miał ostatni rejs. Ostatni rejs w ogóle, dlatego że na Lanzarote jest inna strefa pod względem COVID, a inna jest na Fuerteventura. Na Fuercie jest mniej zakażeń, na Lanzarote jest więcej i oni się zamykają, więc myśmy się zastanawiali nerwowo, czy się szybko zbierać i lecieć na ten prom, ale baliśmy się, że nie zdążymy znowu z noclegami czegoś zarezerwować, dlatego że te hotele są puste. I jakbyśmy chcieli w ciemno szukać, jak nie będzie jakichś pokojówek już tych pracownic, które się zajmują pokojami, no to stwierdziliśmy, że po prostu możemy nic nie znaleźć. No i postanowiliśmy innym promem dzisiaj jechać, takim towarowym. No niestety musimy drugi bilet za niego wykupić. O 10 mamy odjazd. No i taka sytuacja, no jednak podróżowanie w czasach COVID jest utrudnione, nie jest to takie proste, jak zwykle to bywa. Także coś zjedliśmy w hotelu i zaraz lecimy na ten prom, bo jeszcze musimy kupić bilety. Wypełniliśmy już te dokumenty na prom, te takie osobowe, to co wypełnialiśmy kilka dni temu, jadąc na Fuerte. Także no trochę mieliśmy wczoraj nerwów w związku z tym, ale jakoś tam wybrnęliśmy z sytuacji. Także zbieramy się i lecimy na prom. To hotel, no taki resort, w którym mieszkaliśmy, prawie pusty, prawie nikogo tutaj nie ma. Basen z błękitną wodą. Ale co z tego, jak nikt z tego nie korzysta. No Artur tam jeszcze pakuje sakwy, to czekamy chwilę. Już zaraz mamy, prom mamy za 40 minut, tam mamy dosłownie chyba 5-10 minut na rowerze do tej przystani, także spokojnie zdążymy. Wypełnione dokumenty mamy. No i tyle, no i towarowym dużym promem pojedziemy. No na Lanzarote jest inna strefa pod względem COVID, tam jest więcej zakażeń, tak jak mówiłam już. No, będziemy musieli bardziej uważać. No tam na Fuercie to nie zawsze z tymi maseczkami tak chodziliśmy, chociaż ciągle nas widzicie na filmie w maseczkach, ale to nie było tak do końca. No, trzeba będzie tam uważać, żeby się nic nie wydarzyło. No.
Na Lanzarote jeżdżą, a nie docierają na Fuerte, nie?
Mi się wydaje, że Fuerta jest bardziej właśnie uczęszczana. Ciężko powiedzieć. No, tak blisko, a tam więcej zakażeń, a tu mniej, no.
Skąd to się może brać, nie?
No, nie wiadomo, z czego to się bierze. A przecież to nie jest daleko, nie? Znaczy nie, no to ludzie roznoszą to. Inaczej się to nie mogło stać.
No tak, ludzie roznoszą, ale to znaczy, że jakoś więcej zarażonych musi być na Lanzarote i oni muszą jakoś, nie wiem, słabiej walczyć z tym, czy co?
Tak. No.
Ciężko stwierdzić.
A tam to są chyba te solanki, czy jak to się nazywa? Solniczki.
Nie wiem.
Dojechaliśmy na Lanzarote do takiego miejsca wydobycia soli. No fajnie to wygląda.
Laguna de Janubio, punkt widokowy teraz jest.
Tak. No tam tymi autami ludzie tam podjeżdżają na ten punkt. Widać tam. No. Takie solniczki.
Salt Cellar.
Salina de Janubio.
Punkt widokowy. Punkt widokowy.
Tu można faktycznie tam pochodzić po tych skałach, ale nie mamy tak czasu, nie? Można tu trochę czasu spędzić w tym miejscu. Właściwie to jedziemy na obrzeżach Timanfai, tego parku narodowego. Ale fajne, takie czerwone i czarne. Lanzarote, ziemia czerwona i czarna. Ciągle przeważa kolor czarny i czerwony. Fajne. Każda z tych wysp zupełnie inna.
Jaki ogródek ktoś ma przed domem. Same kaktusy. Jakie ładne. Sukulenty i kaktusy, ale mi się to podoba. <laughs> I czarna ziemia w ogródku. Wydaje mi się, że no nie wiem, ale takie listki jak winorośle, jak od winogron.
Może.
Winogrona słońca potrzebują, a woda jest doprowadzona,
No, no.
więc da radę, no. Ale widać, że to jest młoda plantacja.
No, że to dopiero, wiesz, za parę lat tak na dobrą sprawę zbiorą.
Tak, że to jest młode. Nie wiem, co te wielbłądy tu mają <laughs> znaczyć.
No bo
Tam chyba kawałek dalej są te, nie? Jest chyba ta hodowla.
Oasis Park czy coś.
Dojechaliśmy na wysokość 210 metrów nad poziomem morza. Z samego brzegu. Także trochę było ciężko. Chyba już wyżej nie będziemy dzisiaj.
Dzisiaj.
Dzisiaj. Ale widok! Piękny!
Biedaczek.
Biedny, no.
Się nachyla.
Próbuję tą trawę tam.
Skubek.
Tam są też w głębi. To jakieś, nie wiem, oni może, wiesz, jakieś przejażdżki na tych wielbłądach tutaj.
Tak. Ale powiem ci, że kurde, to jest, wiesz, jak te wielbłądy są traktowane.
Nie, mi się to nie podoba w ogóle. Ja to widziałam właśnie w Jerozolimie. To powiem ci, że obcokrajowcy tam byli jacyś, no nie wiem z jakiego państwa, po angielsku rozmawiali, babka z facetem koło mnie, to też komentowała, że to powinno być zabronione, że one się męczą, że co on robi z tym wielbłądem.
Tak?
Nie, no to jest takie...
Tak, zatrzymaliśmy się w jakimś małym nadmorskim miasteczku z portem, z łódkami.
Puerto Calero.
Puerto Calero. I będziemy tu jeść. Tu są knajpki, a tu na dole chyba w tej z włoskim jedzeniem. Tak jakoś nas naszło.
Tak jest. Zwiększymy ilość osób wysportowanych w tym miejscu, bo widać, że ludzie to tu przyjechali tylko siedzieć w knajpach.
I pić piwko, tak. <laughs> Dobra, idziemy do tej knajpki. Jest tak, że oczywiście się okazało, że ta knajpka, którą wybraliśmy, no to jest włoskim jedzeniem. Kto wie, czy nie jest prowadzona przez jakiegoś Włocha. Jest zamknięta, no bo przecież Włosi o tej porze, gdzie oni o 16 turystom dadzą jeść? Wszystkie inne są otwarte, oczywiście włoska knajpa zamknięta. Aj Boże, ja nie mogę z tym stylem włoskim. Ja będę czekała do 20, żeby coś zjeść, bez sensu. Szukamy innej. Wybraliśmy knajpę z burgerami i z mięskami. No i tak to wygląda. Smacznego!
The same to you.
Dojechaliśmy nareszcie do naszego noclegu na Lanzarote. Będziemy tutaj już spali do końca wyjazdu w tym jednym miejscu, tak postanowiliśmy. No jest to taki bungalow z dwoma pokojami, z łazienką i z aneksem kuchennym i z takim tarasikiem, można powiedzieć. Tak to wygląda. Taki taras, tam zaraz jest obok basen. A nie wiem, czy będziemy z niego korzystać, jednak jest chłodno tutaj. Musiałoby mocno przygrzać słońce w ciągu dnia, musielibyśmy tu siedzieć po prostu, nigdzie nie jeździć. Także dzisiaj się zmęczyliśmy, bo z 60 kilometrów, a przewyższenia były dosyć spore. No, także nareszcie na miejscu.